ExileCon 2019. Gracze i fani PoE przyjechali z całego świata, aby móc na żywo spotkać się z twórcami ich ulubionej gry oraz zobaczyć zapowiedź długo oczekiwanego Path of Exile 4.0. Pojawił się nowy ekran wybierania postaci, nowe animacje, świeża grafika, nowa walka z bossem broniącym wejścia do miasta i nowe akty? Trailer trzymał wszystkich w niepewności i podekscytowaniu, które zostało podsumowane pojawieniem się logo Path of Exile z dopiskiem 2. Jedna gra, dwie kampanie, a to wszystko całkowicie za darmo. Świat gier Action RPG zadrżał z zachwytu, ale o co w ogóle w tym wszystkim chodzi? Cześć i witam was, ja jestem DDras, a w dzisiejszym filmie opowiem wam, o co chodzi z Path of Exile 2. Czy należy się go bać, czy jednak możemy się oddać czystemu, niepohamowanemu hype'owi? Postaram się poprowadzić ten materiał, aby był zrozumiały nie tylko dla starych wyjadaczy, ale przede wszystkim dla graczy świeżo zainteresowanych tym tytułem. Zaproszę was jeszcze jednak do subskrypcji, bo na tym kanale odbędą się również transmisje na żywo, w tym ta z ExileConu 2023, gdzie poznamy jeszcze więcej szczegółów na temat PoE 2. Tymczasem nie przedłużając, zaczynajmy. Path of Exile 4.0, czyli Path of Exile 2, to nic innego jak kolejny dodatek do gry. Choć tytuł wskazuje na to, że będzie to osobna gra, to rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Twórcy słusznie zauważyli, że wypuszczając zupełnie nowy tytuł, mogliby podzielić graczy, a sama gra nie miałaby głębi i musieliby ją wypełniać kontentem zupełnie od nowa, co całkowicie nie miałoby większego sensu. W końcu po co komu nowa, ale pusta skorupa bez głębi? Zatem odpalając PoE 2 będziecie mieli do wyboru, w jaką kampanię chcecie zagrać. Czy starą lub jak kto woli aktualną kampanię PoE 1, która jest krok po kroku odrobinę odświeżana i rozwijana przez GGG już od kilku lat, czy może całkowicie nową przygodę w ramach PoE 2, która została zapowiedziana jako kampania składająca się z 7 nowych aktów. Wybór ten jednak nie będzie miał aż tak wielkiego znaczenia, ponieważ jak każdy gracz PoE wie, kampania to tylko tutorial przed prawdziwą grą, endgame'em. A ten będzie wspólny dla wszystkich graczy, niezależnie od tego, jaką kampanię wybraliście. Czy w endgame'ie nadal uświadczymy Atlas Map, czy będzie w takiej samej formie? Tego jeszcze nie wiemy. Grunt, że gracze będą mogli grać razem. O to w tym wszystkim chodzi. Jak już powiedziałem, jako że PoE 2 to tylko, albo może raczej powinienem powiedzieć aż duża aktualizacja do PoE 1, to wszystkie dostępne teraz mechaniki również będą częścią nowej kampanii endgame'u. Heist, Delve, Bestiary, Betrayal, Legion, Breach, Abyss, Blight, Delirium oraz wiele, wiele więcej. No, długo by wymieniać. Wszystko to będzie w grze. Wiem, że z perspektywy nowego gracza, czy gracza dopiero wstępnie zainteresowanego tą grą, te nazwy niewiele mówią, ale są to po prostu pomniejsze mechaniki, często bardzo mocno rozbudowane mechaniki, które umożliwiają zabawę na wiele różnych sposobów. Urozmaicają grę, dają graczowi możliwość wyboru, jak chce się bawić i można powiedzieć, że same te mechaniki nadają grze, jak i rozwojowi postaci głębi.
Głębi, której próżno szukać w wielu innych tytułach Action RPG. No ale przejdźmy dalej. Od razu na widok loga PoE 2 nasuwa się pytanie, ale co z mikrotransakcjami? No bo przecież gra jest darmowa. Czy pojawienie się PoE 2 oznacza, że będę musiał wszystko kupować od nowa? Nowe stashe, skórki, hideouty? W końcu to jest standard w aktualnym rynku gier. Wypuszczamy nowy tytuł, wszystko trzeba kupić od nowa. No ale nie. Nie tutaj. Jeżeli już coś kupiliście, to nic nie musicie kupować ekstra. Grinding Gear Games znane jest z prokonsumenckiego podejścia do gracza. Co za tym idzie, aby od razu rozwiać wszelkie wątpliwości, zaraz po pierwszym ogłoszeniu Path of Exile 2 powiedzieli wprost: wszystkie mikrotransakcje, które posiadacie w PoE 1, będą dostępne w PoE 2. W końcu, tak jak ciągle powtarzam, to nadal będzie ta sama gra. No ale dobra, dość już tego wstępu. W takim razie porozmawiajmy o tym, co tak naprawdę wprowadzi ta aktualizacja. Bo mimo że nowa kampania, nowa grafika, nowe animacje brzmią super, a to wszystko jeszcze na dodatek za darmo w ramach darmowego dodatku, to tak naprawdę tylko wierzchołek góry lodowej. Zacznijmy od tego, co moim zdaniem w PoE jest najważniejsze. Możliwość rozwoju postaci. W Path of Exile aktualnie posiadamy 7 klas postaci, które łącznie składają się na 19 ascendencji, a więc po prostu podklas. PoE 2 zdubluje tą ilość, sprawiając, że będziemy mieli dostęp aż do 38 różnych podklas postaci. Warunkiem, aby odblokować je wszystkie, jest przejście przynajmniej raz na konto kampanii z PoE 1 oraz z PoE 2, co da nam później możliwość przechodzenia kampanii PoE 1 przy pomocy podklasy z PoE 2. Na ExileConie w 2019 roku przedstawionych było kilka różnych ascendencji. Jednak jako że były to tylko wstępne projekty kilku z nich, to nie wiem, czy jest większy sens to omawiać. Ale moim ulubionym punktem, który może wskazywać na to, że możliwości budowania postaci będą jeszcze bardziej poszerzone niż są teraz, jest notka w jednym z ascendencji dla rangerki, umożliwiająca używanie skilli melee, czy jak to woli umiejętności atakujących w zwarciu, dla mieczy i toporów przy pomocy łuku. Skoro już jesteśmy przy rangerce, było jeszcze inne ascendencji wyglądające na specjalizujące się w shapeshiftingu, a więc w transformacji wilka, kota czy jakiegoś innego kotopsa. Shapeshifting również może zmienić naszą postać walczącą dystansowo w postać walczącą w zwarciu. I szczerze mówiąc, nie mogę się po prostu doczekać ogłoszenia pozostałych możliwości wynikających z nowych podklas postaci. Ja bym nawet mógł nie dostawać tej nowej kampanii i tego wszystkiego. Te nowe podklasy byłyby dla mnie wystarczające. Ale jak dają, to wezmę. <laughs> W każdym razie, wracając, nawet jeśli te nowe ascendencje mogą wydawać się mocno ukierunkowane w jakąś stronę, to gracze PoE na pewno znajdą setki, jak nie tysiące sposobów, żeby wykorzystywać je w inne, często nieoczekiwane przez nikogo sposoby. Gracze PoE już tak mają. Drugą, gigantyczną zmianą, na którą osobiście też bardzo mocno czekam, to zmiany w systemie gemów. System gemów w PoE działa na zasadzie gemów aktywnych i pasywnych. Aktywnymi na przykład atakujemy, a pasywne wpływają na statystyki czy sposób lub styl grania daną umiejętnością. Tak dla nowych graczy tylko streszczę, jak to działa.
Jeśli na przykład mamy jakąś umiejętność strzelającą z łuku, to możemy ją połączyć za pomocą socketów i linków z gemem wspierającym, na przykład Greater Multiple Projectiles, przez co nasza umiejętność będzie strzelała 5 strzałami naraz zamiast tylko jedną strzałą. Teraz na naszej postaci możemy mieć maksymalnie dwie części ekwipunku zawierających 6 socketów na gemy. I to tylko jeśli posiadamy broń dwuręczną. Jeśli posiadamy broń jednoręczne, mamy maksymalnie tylko jedną tak zwaną 6L, co sprawia, że najczęściej korzystamy z jednej, maksymalnie dwóch umiejętności aktywnych do ataku. Do tego musimy upchać aury, skille do poruszania się i różne inne mechaniki wspierające naszą postać. No ogólnie ciężko jest upchać wszystko, co byśmy chcieli, a do tego pozyskanie na przykład takiej zbroi czy broni dwuręcznej z 6 połączonymi socketami na gemy i to jeszcze w odpowiednich kolorach jest czasami niesamowicie upierdliwe. PoE 2 wprowadzi nowy system gemów, który może wydawać się z początku skomplikowany, ale jest w rzeczywistości niesamowitym usprawnieniem i ułatwieniem dla wszystkich. Nadal każda część ekwipunku będzie posiadała sloty na gemy i będzie ich zaledwie 9. 4 na broni dwuręcznej, bądź po 2 na broniach jednoręcznych i tarczach, 2 sokety w naszej zbroi i po jednym w hełmie, butach i rękawiczkach. Jednak teraz będziemy tam wstawiać tylko umiejętności aktywne, na przykład nasze skille atakujące, movement skille do poruszania, aury, summony itd. Natomiast również same gemy aktywne będą posiadały własne miejsca na supporty, czyli po prostu własne sokety. Skutkuje to tym, że aktualnie zamiast posiadać maksymalnie dwie części ekwipunku z 6 soketami, będziemy mogli posiadać aż 9 różnych 6 elek, co umożliwi korzystanie z wielu potężnych umiejętności atakujących, umiejętności aktywnych na wszystkich postaciach, niezależnie od tego, czy gracie bronią dwuręczną, czy jednoręczną, czy spelami, czy atakujecie dystansowo, czy w zwarciu. No i sama ta zmiana jednocześnie ułatwi zarządzanie ekwipunkiem, no bo teraz, gdy znajdziecie fajny łuk czy zbroję, nie musicie się martwić o sokety czy linki, co zawsze było strasznie drogie i niesamowicie frustrujące. A w PoE 2 praktycznie wrzucacie nowe znalezisko na waszą postać i możecie bawić się dalej. Do tego to, na co wiele osób czekało i nadal w sumie trochę czeka, dojdą nowe metagemy, umożliwiające podpięcie wiele różnych aur, aby nie zajmowały nam miejsca w naszych soketach na przedmiotach i abyśmy mogli jednym przyciskiem odpalić wszystkie aury naraz. Może wydawać się to niewiele, ale wydaje mi się, że reakcja ludzi na ExileConie powinna wam wiele powiedzieć.
It even gives you a single keybind you can use to cast all of your auras with one click. Come on.
No ale system sprawia, że będzie on przystępny dla nowych graczy. Nie tylko ułatwi wzmocnienie postaci, wspomnianą wcześniej wymianę ekwipunku, ale również wprowadzi takie dodatki jak podświetlenie dla supportów, które będzie pokazywało, do którego skilla będzie można go użyć, oraz otrzymamy znacznie bardziej przejrzyste statystyki umiejętności. No i przy okazji warto może wspomnieć o tym, że będziemy mogli też w bardziej przejrzysty sposób sprawdzać również statystyki naszej postaci.
No wygląda to moim zdaniem naprawdę nieźle. No i tutaj jeszcze zadam takie swoje pytanie. Co jeszcze wprowadzi Grinding Gear Games, aby uprzyjemnić rozgrywkę nowym graczom? Coś mi się wydaje, że będą chcieli zawalczyć też o bardziej casualowego gracza, więc no nie mogę się doczekać na kolejne zapowiedzi. Kolejnym punktem na naszej liście są nowe typy broni. Wiemy aktualnie o dwóch, o kuszy oraz o włóczni. Jedna z teorii na YouTube głosi, że prawdopodobnie otrzymamy jeszcze trzeci, który przypomina swojego rodzaju kostur czy jakieś inne magiczne źródło mocy. Czy to trafiony strzał? Zobaczymy już niebawem. No ale kusza została nam przedstawiona jako typ broni umożliwiający zmianę stylu gry w sposób dynamiczny, dając Power Shot jako umiejętność wbudowaną w kuszę, którą możemy modyfikować za pomocą różnych typów bełtów. Na zapowiedzi poznaliśmy trzy: Incendiary, czyli podpalające bełty, zamrażające oraz Armor Piercing, przebijające fizyczne. Zapewne te będziemy mogli supportować odpowiednimi support gemami, zmieniając jeszcze bardziej styl grania każdym z osobna. Włócznia za to to mokry sen graczy Diablo 2. Nie za wiele wiemy na jej temat, ale została nam przedstawiona jako typ broni pomiędzy zasięgową a taką do walki w zwarciu, a raczej łączącą oba te motywy. Doskoki, szybkie dźgania czy miotanie włóczniami, a do tego duża mobilność to coś, czego raczej możemy się spodziewać po tego typu orężu. Na zapowiedziach wygląda to naprawdę miodnie. No i chyba jeszcze jeden punkt, który chciałbym poruszyć w tym filmie, to poprawa wizualna wyglądu przedmiotów. To, co denerwuje, a nawet odrzuca dużą część graczy zaczynających zabawę w PoE 1, to jak wygląda nasza postać. Nie da się ukryć, że ciężko jest brać grę na poważnie, gdy zgładzamy zastępy potworów, ba, my wręcz zabijamy bogów i ratujemy świat, będąc ubranymi w garnek i zbroję z desek. Aktualizacja 4.0 ma poprawić wygląd itemów, sprawiając, że będą bardziej do siebie pasować, nie będą tak absurdalne jak te dostępne teraz, będą po prostu milsze dla oka. No i wiadomo, jeśli chcemy świecić, mieć pięknie dopasowane zbroje, czy ukierunkować styl wyglądu naszej postaci, no to i tak pewnie będziemy chcieli kupić jakąś odpowiednią mikrotransakcję. Ale jak nieraz powtarzam, dla takiej gry i takiej firmy, jaką jest GGG, nie jest mi żal wydawać pieniędzy, bo robią naprawdę niesamowitą robotę. No ale za darmo też będziecie wyglądać dużo lepiej. No i tak naprawdę to chyba tyle z moich opowieści. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem i rozjaśniłem wam co nieco, czym będzie aktualizacja 4.0. Na moim kanale planuję jeszcze więcej filmów dotyczących drugiej odsłony serii, w tym film dotyczący obaw związanych z Path of Exile 2. No i zobaczymy, co zresztą przyniesie sam ExileCon. Przypominam o subskrypcji kanału na YouTube, gdzie będą odbywały się transmisje na żywo z ExileConu oraz ze zbliżającej się Ligi 3.22, czymkolwiek ona będzie. Nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć Talamuana, mówił do was DDras. Na razie.